Pozwól się odinfluencerować. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłam, to jest mega trudne słowo. I temat też jest skomplikowany. Mowa będzie dziś o mojej choince. Ciekawostka jest taka, że zawsze sobie marzyłam, gdy byłam młodsza, że jak zrobię remont, to pierwsze, co zrobię w święta, to kupię nowe bombki, w ogóle zmienię cały imidż choinki w domu. Będzie taka pasująca do obecnych trendów i do wnętrza. Jak jest teraz? Jest tak samo, jak było zawsze. Ozdoby na tej choince mają więcej lat niż ja. I to mi się w niej najbardziej podoba, że nie jest w obecnych trendach, nie ma wielkiej kokardy, ani małych kokardek. Ona jest taka sama zawsze. I daje mi to ogromne poczucie bezpieczeństwa, że całe życie się zmienia, a pewne elementy są cały czas takie same, niezmienne. I taka przypominajka, że nie musisz mieć wszystkiego, co jest aktualnie w trendach, nie musisz nic nowego kupować, jedynie możesz. A to, co stare, też jest piękne.